Yo, yo. Piękne kwartały kamienic, ale to nie foksal. Miasto emerytów i rencistów, w którym rządzi social. Patrzę z okna i widzę kolejnego rapera. Pierwsze kroki, pierwsze ruchy na ulicy Goldhamera. No i ta nadzieja, gdy dostaniesz SMS-a. Perła renesansu, ja przeżywam w niej renesans, tak jak dziecko Sokratesa. Ciągle mnie to boli, że moje miasto upada powoli jak Detroit. Są tu sami moi, choć jestem popierdolony. A moje ziomy siedzą w mieście tak jak maszkarony. Jeden wyda na żetony, drugi na powrotne drogi. W mieście, którym rządzą demony, no i nałogi. Chciałbym stąd dać nogi, ale trzyma mnie kolektyw. W pierdolonym mieście bez siana i bez perspektyw. A ja jestem jak detektyw, Rutkowski lub inna gwiazda. Ciągle szukam, skąd się wzięło pół miliarda długu miasta. Kurwa, ale faska, ciężary tak jak na siłce. Patrzę na was z góry, no bo stoję na Marcince. Widok na starą Galicję, a ja palę se gibona. Chcesz zobaczyć nastolatków, nie wiem, odwiedź se McDonald. Teraz odpowiednia pora, choć nie goni mnie komórka. Chcę być ikoną lokalną, prawie tak jak Zero Trójka. To nie rap z podwórka, to moja inwencja twórcza. Ale nigdy się nie zatrzymam, nawet jak wpadnę w bluszcza. Wychodzę na pole, nigdy nie wychodzę na dwór. Jeśli chcesz dealera, to nie znajdziesz tu kontaktu. Południowa Polska, a ty nie dotrzymasz taktu. Robię to dla ludzi, a nie robię dla kontraktu. Robię to dla ludzi, chociaż tu rap z podziemia, w którym mówię o problemach. Na przykład wyludnienia, czasem ich nie dostrzegasz jak ukryte kamienice. Ale boli, gdy kolega znów wyjeżdża za granicę. Wychodzę na ulicę, ciągle paruje mi głowa. Polski biegun ciepła, no bo wszędzie betonoza. Choć nie lubię tego słowa, bo pierdolę ekologię. Ale czekam na tą zieleń jak ludzie na onkologię. Znów robi niewygodnie się, bo czeka nas ubóstwo. Złe finansowanie, tu potrzebne nowe województwo. Jest tu bardzo smutno, kiedy widzisz niewłaściwe drogi i spalone mosty, tak jak wnętrze starej synagogi. Chciałbym stąd dać nogi, ale trzyma mnie kolektyw. W pierdolonym mieście bez siana i bez perspektyw. Ciągle mam kompleksy, bo o silnym miejscu marzę, a na razie wieje pustką jak teren po wintarze. Jest tu wiele marzeń, no na przykład może zamek. Chciałbym go zobaczyć, zanim wyjadę na amen. Nieważne co zrobię we mnie i tak to zostanie. Domknięty rozdział, pora by lecieć dalej.